Siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Oczywiście kolejny dzień, kolejne motocyklowe nowości trafiają do naszej oferty, a uwierzcie mi, że ten rok 2025 będzie bardzo bogaty w szeroki asortyment faktycznie motocykli i oczywiście tych z najwyższej półki. Może nie są to najtańsze oferty, może nie są to żadne okazyjne oferty, jeżeli chodzi o cenę, ale jeżeli mowa o jakości i poziomie zachowanych motocykli, to na pewno staramy się w tym roku tą poprzeczkę podnosić oczywiście jeszcze wyżej. No i za mną stoi, tak jak wspomniałem, że będzie dużo różności. W tym akurat przypadku będzie to motocykl turystyczny. Słuchajcie, jest to BMW GS 1200, no czyli chyba taki wszystkim dobrze znany motocykl turystyczny, legenda nawet bym powiedział, z 17 roku, czyli bardzo udany model motocykla. Oczywiście bezwypadkowy, w 100% oryginalnym przebiegiem. Jeżeli szukasz czegoś takiego, to śmiało zapraszam Cię do tej krótkiej prezentacji z BM-ką w roli głównej. Zobaczcie sami. Przed Wami BMW GS 1200 z 17 roku w bardzo fajnej wersji kolorystycznej, czyli takiej bardzo uniwersalnej, oczywiście czarny, taka satyna połączona z czarnym matem, myślę, że bardzo fajna, fajna wersja. No i przede wszystkim, słuchajcie, długo się zastanawiałem, jak poprowadzić ten kanał w tym roku i oczywiście będzie w tym roku też dużo takich fajnych chwil, gdzie opowiem Wam trochę i o konkretach związanych z danym modelem motocyklu takim bądź takim, ale też pamiętajcie, że to, co Wam tutaj przedstawiam, to jest oczywiście tylko zachęta do tego, abyście albo przyjechali do nas na miejsce, albo zamówili sobie transport tego motocykla pod swój dom, no bo oczywiście o to się rozchodzi, żebyście ten motocykl dobrze poznali. No oczywiście nie da się przedstawić wszystkiego przez dobre 5 minut, więc też nie będę Was zanudzał jakimiś specyfikacjami technicznymi tego motocykla, choć oczywiście możemy sobie to o tym pogadać, jak do nas przyjedziecie, ale myślę, że nie o to tu chodzi. Jeżeli szukacie GS-a 1200, to prawdopodobnie już się o nim naczytaliście i spędziliście nie jeden wieczór, że tak powiem, już marząc, już sobie planując wasze pierwsze podróże właśnie z GS-em. Więc ja Wam powiem to, co powinno Wam, to na czym powinno Wam zależeć, kupując motocykl używany. Czyli pierwsza rzecz, która u nas jest, że tak powiem, już powoli takim standardem, czyli motocykl, który Wam przedstawiam w chwili obecnej, czyli tego GS-a 1200, to jest motocykl w 100% bezwypadkowy i my Wam to napiszemy na fakturze. Czyli raz, że kupujecie do nas na fakturę VAT marżę, robimy Wam kompletną dokumentację do rejestracji, włącznie z pierwszym przeglądem technicznym w Polsce. No i do tego oczywiście wystawiamy fakturę. I na tej fakturze będzie napisany raz przebieg motocykla, który jest w 100% oryginalny, zaraz do tego przejdę, i dwa, to, że motocykl jest bezwypadkowy. I pod tym się podpiszemy, jesteśmy tego w 100% pewni, możecie sobie zabierać ze sobą serwisantów, bądź sami, możecie sobie wziąć serwisantów i z BM-ki i wszyscy Wam tu powiedzą, że ten motocykl bezwypadkowy jest, więc kolizyjności żadnej nie ma, motocykl prosty, bezpieczny, tak jak być powinien, można go przepatrzeć wzdłuż i wszerz i tutaj zawodu żadnego nie będzie.
Co więcej, motocykl oprócz tego oczywiście, że jest z 17 roku, no to już trzeba brać pod uwagę, że to jest motocykl 8-letni, a naprawdę wygląda bardzo dobrze. Słuchajcie, obchodząc go dookoła, uważam, że to jest jeden z tych takich dobrze zachowanych motocykli, bo faktycznie, no wiadomo, turystyki mam to do siebie, że niektórzy traktują turystykę jako taki motocykl bardziej na co dzień, trochę turystyki, a inni faktycznie już tą turystykę rozumieją z deka inaczej, czyli faktycznie już tych tras robią na tyle dużo, że tą stopę zużycia materiału, wyglądu, chociażby jakichś odprysków już widać znacznie bardziej. Ten egzemplarz uważam, że jest taki, no jakby mi ktoś powiedział, że on ma 50 tysięcy przebiegu, to w zupełności bym w to uwierzył, bo naprawdę jest ładny. Słuchajcie, nie ma żadnych, nie wiem, od kamieni tu przy lampach, przy błotniku, sama czacha, te wszystkie elementy boczne, naprawdę nie jest zmęczony. Nawet kufry nie są nigdzie porysowane, zobaczcie, czy z boku te aluminiowe, solidne kufry nie są nigdzie, bo to tym bardziej to są oryginalne BMki, uwierzcie mi, że bardzo solidne kufry nie są nigdzie porysowane. I w ogóle ten motocykl jest taki ładny, że jakby ktoś powiedział, mówię, 50 tysięcy albo nawet, że to jest motocykl, nie wiem, 3-letni, to też bym w to uwierzył, bo wygląda to bardzo dobrze i trzeba o tym mówić i trzeba ten motocykl też odróżniać z tłumu, bo to jest motocykl bez rzeźby i który wygląda bardzo dobrze. Przebieg tego motocykla uważam, że no, to jest kwestia, którą uważam, że nigdy nikomu z Was nie dogodzimy, bo jedni będą mówili, ach, dużo, drudzy będą mówili, ach, mało. Ten konkretny egzemplarz ma dokładnie 100, słuchajcie, zaraz sobie dojdziemy i do tego. 103 619 km od nowości, ale za to stuprocentowo autentycznego przebiegu, który także napiszemy Wam na fakturze. Czy to jest dużo jak na BMW? Moim zdaniem nie. Co Wy o tym sądzicie? No to już jakby jest Wasza sprawa. Możecie sobie w komentarzach się tym swoim zdaniem podzielić. Uważam, że to jest spoko. Tym bardziej, że cena tego motocykla tak samo uważam, że jest całkiem przystępna, bo mieści się tam poniżej 44 tysięcy złotych, co uważam, że jak za GS-a 1200, nawet z przebiegiem 100 tysięcy, gdzie to naprawdę nie jest dużo, dla GS-a to jest spoko cena. Tym bardziej, że motocykl macie bardzo dobrze zachowany i tutaj gwarantuję Wam, że jeżeli przyjedziecie do nas, nie wiem, z końca Polski, obejrzycie go dookoła, no to zobaczcie, że naprawdę ten poziom jest zachowany i tutaj wcale nie były to przelewki, tylko faktycznie ten poziom jest wysoki. Co Wam mogę dać od siebie? Oczywiście to, że możecie sobie także zamówić transport tego motocykla pod swój dom, zarówno po oględzinach jego tutaj na miejscu, ale też możecie to zrobić wcześniej, czyli jeżeli nie chcecie do nas przyjeżdżać, bo nie wiem, bo nie macie czasu, nie macie chęci, to możecie do nas zadzwonić, powiedzieć: siemanko Rafał, widziałem GS-ika takiego fajnego wystawiłeś, wszystko już o nim wiem, ile kosztuje koszt transportu do mojej miejscowości. Ja Ci to szybko wyceniam przez telefon, mówię Ci, że tyle i tyle, jeżeli Tobie ta kwota pasuje, no to wtedy tą kwotę wpłacasz nam z góry na poczet transportu, my do Ciebie przyjeżdżamy, oglądasz sobie potem takiego GS-a u siebie pod domem. Jeżeli Ci się podoba, fajnie, bierzesz go, płacisz za motocykl. Jeżeli Ci się nie spodoba, to już się nic nie dzieje, pakujemy go z powrotem i wracamy do domu, ale w to, że się Ci nie spodoba, absolutnie nie wierzę. No i co? No nie wiem, czy to jest sens się bardziej rozwijać, słuchajcie, no to co myślę, że jest ważne, to powiedziałem. Jeżeli chodzi o sam osprzęt motocykla, uważam, że bez wkładu żadnego na teraz, oczywiście VIN do motocykla Wam zamieszczam w ogłoszeniu, możecie sobie to przesprawdzić i w BMC, i gdzieś tam, gdzie sobie życzycie.
Komplet opon z 2022 roku, moim zdaniem jeszcze przejeździ i z przodu, i z tyłu jest spoko. Pozostałe podzespołu tak samo moim zdaniem jest w porządku, więc no co, no aby go, że tak powiem, sobie zarejestrować i czekać na pierwsze podróże. Słuchajcie, no osprzęt, rzeczy dodatkowe tak samo widzicie, no myślę, że nie ma tu jakiejś filozofii, no fajny zestaw kufrów, grzane manetki, ale to chyba w serii osłony dłoni, ciemna szyba, zestaw crashpadów, czyli tych gmoli całych, dodatkowe lampy, więc jest trochę takich bajerów, no uważam, że ktoś to się czepił. Mamy fajnego bokserka. Jeżeli szukasz właśnie takiego motocykla, jestem po drugiej stronie, śmiało spotkajmy się u nas, bądź pod domem. Lewa w górę, do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!